Tutaj spaceruje tak. Po nie swoim terenie. Odwiedza pan starszą panią, której już nie ma.
Jak to? To wszystko jest moje.
Chce pan odwiedzić?
To jest to moje miasto.
Aha, no nie.
Tak.
No ale tam widziałem pana na księdza Gadowskiego, szedł pan.
Wszędzie. Całe miasto jest moje.
I teraz pan obeszedł tutaj. Jak tam pan się czuje? Nie do, ile dwie kadencje już minęły bez radnego. Jak pan żyje? Dobrze?
A, minęło.
Minęło, dobrze. Dobrze było być radnym, jedną kadencję wystarczyło.
Stary, ja byłem radnym dwie kadencje.
A, dwie, aha, no.
A startowałem ze cztery razy albo pięć.
Startował więcej. Aha. Aha.
Także tyle, ile dla tego miasta trzeba było zrobić, to zrobiłem.
Wystarczy? No to dobrze.
Zresztą dalej jestem aktywny.
No, no dobrze.
Jeszcze wciąż czuję się młodo.
No to dobrze.
No.
To aby tak dalej.
Tak jest.
Włosy pomalowane na biało, ładnie.
Trzymaj się, skręcam.
Tu kiedyś pan tam skręcał w tamtą stronę, jak była pani ta Maryja mieszkała.
No właśnie.
I nikt nie mieszka po niej. Te. Nikt nie mieszka po niej jeszcze. Już rok minął jak, rok minął jak nie ma jej.